Witam serdecznie. Spróbujemy teraz zademonstrować działanie tej łódeczki, dobrze? Poprawimy ją troszeczkę. Jest dosyć duża fala, ale może się uda. No, tak sobie dosyć składnie płynie, jest spora fala, więc postaram się to zrobić tak, żeby było dobrze widać. Nie będę odpływał zbyt daleko, natomiast pokażę, jak ona sobie radzi. Teraz ona automatycznie sama płynie. Spróbujemy zawrócić. O tak. I będzie ona automatycznie do nas sama wracać. Jeszcze są kłopoty, bo tak jak mówię, dopiero się uczę nią sterować, ale myślę sobie, że będzie wszystko w porządku. Radzi sobie świetnie z dużą falą i to jest kapitalna rzecz. Fala jest naprawdę duża, a jeszcze raz spróbujemy. Troszeczkę muszę ją dać na głębszą wodę. Teraz ona automatycznie płynie. Tak mówię, nie będę zawracał, nie będę kombinował. Dopiero się uczę nią sterować. Nie jest łatwo, bo jest tak jak mówię, jest fala dosyć duża.
Nie jest za dobre słońce teraz i dlatego ona, nie wiem, czy będzie dobrze widać. I to by było na tyle. Dzięki bardzo. Myślę, że nagranie jakoś udało mi się sprawnie nagrać. Dzięki.